Historia Kościoła to nie tylko świętość, męczeństwo i modlitwa, to także historia ludzkiej słabości, chciwości i nadużyć władzy, szczególnie wtedy, gdy Kościół stał się potężną instytucją mającą wpływ na królów, cesarzy i całe narody. Jednym z najbardziej znanych nadużyć była sprzedaż odpustów w średniowieczu. Choć odpust miał być duchową pomocą w oczyszczeniu z grzechów, w praktyce stał się źródłem ogromnych pieniędzy dla Kościoła. Ludziom wmawiano, że za pieniądze mogą skrócić męki czyśćcowe swoje lub swoich bliskich. To właśnie takie praktyki doprowadziły do reformacji i wystąpienia Marcina Lutra w tysiąc pięćset siedemnastym roku. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Przez wieki Kościół posiadał ogromne majątki ziemskie, ściągał podatki, prowadził własne sądy, a nawet armię. Biskupi często byli bardziej książętami niż pasterzami. Bywało, że stanowiska kościelne kupowano za pieniądze, a moralność duchowieństwa była na bardzo niskim poziomie. W czasach inkwizycji Kościół dopuszczał się prześladowań, nie tylko heretyków, ale też uczonych, kobiet uznanych za czarownice, a nawet mistyków. Ludzi torturowano i palono na stosie w imię ochrony wiary, chociaż nie zawsze był to bezpośrednio sam papież czy biskupi. Instytucje kościelne współpracowały z władzą świecką w tych działaniach. Kościół brał też udział w kolonizacji. Misje, które miały głosić Ewangelię, często szły ręka w rękę z przemocą wobec rdzennych ludów w obu Amerykach, Afryce czy Azji. Choć byli misjonarze pełni miłości, wielu innych uzasadniało niewolnictwo, grabież i przymusowe nawracanie. To wszystko nie oznacza, że chrześcijaństwo jako wiara jest złe, ale pokazuje, że instytucja Kościoła, złożona z ludzi, potrafiła odejść od nauk Jezusa. Dziś sam Kościół coraz częściej przyznaje się do tych win. Papieże przepraszają za błędy przeszłości, a wierni domagają się przejrzystości i pokory. Historia Kościoła to nie tylko złote ołtarze i święci, ale też trudne pytania, które warto zadawać, bo prawdziwa wiara nie boi się prawdy.